Chcieliby, wiesz?
Robimy skrypt.
No przepraszam, że ci przeszkadzam.
Dobra, spoko, spoko, dobrze, tylko teraz nie wiem, czekaj, czy mi się to nagrywa. Moment.
Bo nawet jakby ktoś sobie chciał jeszcze raz odsłuchać.
Dobra, poczekajcie, wezmę to, zrobię. Jest, nagrywa się.
Super.
Dobra, to jeszcze tak szybciutko w telegraficznym skrócie to powtórzymy. To było tutaj. Dobra. Czyli wchodzimy, tak jakby w pierwszym ćwiczeniu mamy na tej wersji demo, mamy coś takiego, że mamy wpisać dwie osoby na listę. Najlepiej wpisać siebie i osobę, która nas zarekomendowała. I ja tutaj wpisałem, to akurat jest na moim koncie mojej żony, więc tu wpisałem moją żonę i siebie. I teraz tak, dochodzimy do tego momentu, że możemy wysłać 5 linków na tej wersji demo. I sytuacja wygląda w ten sposób. Wchodzimy sobie, tak jak mówiłem jeszcze raz, na kopertę, wybieramy sobie język, języków jest 9, wybieramy sobie materiał, który chcemy komuś wysłać. I tak jak mówię, musimy wiedzieć, co ta osoba, czym jest zainteresowana, czy bardziej biznesem, czy bardziej zdrowiem, czy rozwojem, czy może biznesem online. Tak jak mówię, przyjmujemy tutaj tak, że to jest zdrowotnie, tutaj jest utwórz link. I teraz mamy taką sytuację, że wyskakuje nam tutaj link, to jest link spersonalizowany i tutaj go kopiujemy i w tym momencie link już mamy zapamiętany i teraz możemy ten link wysłać do kogokolwiek z naszych potencjalnych tam znajomych. Tylko tak jak to we wszystkich takich sprawach się robi, to nie wysyłamy tego tak mówiąc na pałę, tak? Czyli najpierw musimy porozmawiać z tą osobą, że wyślę Ci coś ciekawego, obejrzysz, kiedy obejrzysz, mieć tą deklarację, że ta osoba to obejrzy i kiedy. Bo w tym momencie, jeżeli ona nam powie, że obejrzy to dzisiaj, ok, to możemy jutro czy pojutrze się do niej odezwać i zresztą my to tak i tak będziemy widzieć, tak? Ona o tym nie musi wiedzieć na początku, że my to widzimy, że ona, czy to ona obejrzała. Ja to wam zaraz pokażę, jak to działa. I sytuacja wygląda w ten sposób, że ten link wysyłamy sobie na przykład, ja sobie tutaj wezmę i wejdę sobie na stronę Facebooka, tu jest bodajże Henia, tak, i to znaczy możemy tutaj wysłać, mogę tu zaraz poszukam siebie, coś mi tutaj podskoczyło. To dane wpiszemy. Jest, wyślij wiadomość i wysyłamy tą wiadomość. Tu jest wklej tylko, bo to on już jest skopiowany i ten link do mnie poszedł. O, już go mamy. Dobra, teraz sobie wrócimy z powrotem na wirtualnego prezentera. Ja mam tutaj przy sobie komórkę i dostałem właśnie wiadomość od Kenia. I teraz tak, ja to otwieram, żeby Wam pokazać, co się stanie, jeżeli ta osoba to otworzy.
Ja to tutaj sobie uciszę, żeby nam to tutaj się nie ten. Teraz zauważcie, że jak ja sobie tu odświeżę tą stronę, zaraz zobaczycie, co się dzieje. O, widzicie, co się stało? Popatrzcie się na ekran. Akurat to weszłem na Agnieszkę, dobra, to nie, no, ale to nieważne. Tutaj mamy już nam następna, tutaj nam już przeskoczyło na jedynkę, czyli już jest informacja, że dana osoba już to albo oglądnęła, albo zaczęła oglądać ten pierwszy z naszych filmów. I on sobie cały czas trwa. I tutaj nam już pokazuje, tu jest taka ikonka obejrzane materiały. Jeżeli ja na to kliknę teraz, to nam pokazuje tutaj o, data, godzina, czas trwania, czyli tu jest niby 5 minut ten filmik trwa, ale tutaj widać, że jest tylko 49 sekund oglądnięte. Ale jak to wykasuję i znowu sobie to odświeżę, to w dalszym ciągu będzie się mi mrugała znowu ta, znowu mi się mruga ta literka I, więc co robię? Mogę sobie sprawdzić znowu. O, już ta osoba oglądała minutę 18. I ja Wam powiem teraz tak, to sobie wykasujemy, żeby było wiadomo. On ten filmik sobie cały pójdzie. I tych filmików nie da się przewinąć. Nie da się go przewinąć, także na przykład ja mam na komórce, bym go sobie chciał przewinąć do końca. Nie da się go przewinąć. Trzeba go obejrzeć całego. Dopiero jak obejrzymy cały ten film, to system nam pokaże, ja Wam zaraz później Wam to przeczytam tutaj na komórce, jak to będzie wyglądało. System nam pokaże, jak to wygląda, albo nawet to inaczej zrobimy, bo ja to mogę tutaj wziąć i wkleić ten link. I zrobimy go tak, że go tutaj odpalimy, bo chcę Wam później pokazać, żebyście zobaczyli tak samo. Tu sobie go uciszymy, on sobie tu pójdzie, niech on sobie tu idzie 5 minut. I żeby Wam pokazać, co się później nam tak zwanie zadzieje, jak obejrzymy sobie cały ten materiał. My tu wracamy do wirtualnego prezentera. Ja Wam wytłumaczę teraz kolejne te ikonki. I tu jest sytuacja tego typu, że tak, następną ikonką to jest zaznacz jako niewidziane, to szczerze powiedziawszy nie do końca wiem, o co tu chodzi, ale to chyba o to, że na przykład do kogoś wysłaliśmy, a ktoś tego nie obejrzał, więc ja tego nigdy nie robiłem, bo generalnie wszystkie osoby, do których wysłałem, to coś mi tam obejrzały. Tutaj mamy następną ikonkę, to jest wyślij materiał i tutaj już są filmy, ja Wam pokażę, wejdziemy sobie i tutaj już jest coś takiego, że wybieram sobie tak samo język, tak samo są wszystkie języki, ale tutaj popatrzcie się, co jest. Tu nie ma oprócz tych pięciu form ze ścieżki, Czyli tutaj mamy do tego beauty, tam to było do beauty, a teraz mamy, popatrzcie się, jest cykliczne przystanki, stop, Joanna Gdaniec, Help Puracha, plan wynagrodzeń, produkty Duolife, samochody, soft marketing, sposób dystrybucji, system wycieczki, zapraszam do Duolife. Tu jest ponad 60 różnego rodzaju filmów z produktami włącznie, z prezentacją produktów, z kosmetyków. No wszystko, co się wiąże praktycznie, co jest ten, jest tego mnóstwo, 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 jeszcze raz mnóstwo. Wszystkie te filmiki są w miarę krótkie i to są filmiki, które możemy wysłać pojedynczo. Czyli jeżeli wyślemy komuś, na przykład kogoś interesuje przykładowo na przykład Boleris Pro, tak? Więc utworzymy sobie link i tak samo kopiujemy ten link, wysyłamy do danej osoby i będziemy widzieć właśnie, ja to zresztą Wam też zrobię, żeby to też, żebyście widzieli, jak to wygląda. My sobie tutaj znowu wkleimy i niech sobie to idzie, ten filmik, żeby Wam pokazać. Pytanie jest teraz takie, czy bym to tu jest 8 minut, trochę dużo. Nie tak zrobimy.
To się chyba da przesunąć.
Nie da się, no właśnie Heniu się nie da przesunąć. <laughs> Właśnie cały wid polega na tym, że tych filmów się nie da przesunąć.
To musi przesunąć.
Nie przesuniesz. Nie ma takiej możliwości. Jak z wirtualnego prezentera, jakbyś chciał wysłać.
Nawet jak powtarzam drugi raz.
Proszę?
Może powtarzam drugi raz.
A, może jak tak, jak może w ten sposób. I sytuacja wygląda w ten sposób, że tutaj mamy ten jeden filmik nam się tutaj już robi. O, czemu on się to tak zrobił? Dziwnie, to nie wiem. Ale tu jest. To? Tu jest, dobra. I teraz zobaczcie, jak sobie odświeżę tą stronę, to znowu będzie mi tutaj mrugał, ten mój. O, widzicie? Znowu nam mruga obejrzane materiały. Wchodzimy na to i popatrzcie, co się stało. Mamy tutaj, że jest zaproszenie zdrowotne od doktora Kardasza. Tu pokazuje niby, że jest 5:16, ale podejrzewam, że to całe będzie za chwilę. Ale mamy na przykład Borelis Pro, już 53 sekundy filmu z 8 minut leci, tak? I teraz tak, my wiemy, na przykład, bo to ja wam powiem, to jest tak, czasami to jest taki troszkę może test na szczerość, bo jeżeli komuś wyślemy coś takiego i ktoś nam powie, zapytamy się go, czy obejrzałeś to, ktoś nam mówi, obejrzałem, a ty się patrzysz na to i widzisz, że tego nie obejrzał. No i teraz tak, <laughs> co tu zrobić? Są różne rzeczy można zrobić, bo można z tą osobą już w ogóle nie rozmawiać, ale można też zrobić, zależy kim ta osoba dla nas jest, nie? Tomek Zabawa kiedyś podesłał taki kejsik, że znajomemu też powiedział, że Znajomy powiedział, że obejrzał, a Tomek sprawdził i że się okazało, że nie obejrzał, nie? No i Tomek troszeczkę tak, można powiedzieć, w inteligentny sposób podszedł gościa, bo mu powiedział, że no to chyba coś z systemem jest nie tak, bo że nie obejrzałeś tego, nie? Więc muszę to zgłosić do firmy, żeby sprawdzili system, dlaczego tak się stało, nie? Albo tak się dzieje. No i co się stało? No to się stało, że gościu sobie to tak wziął do serca, że <laughs> po 15 minutach obejrzał wszystko to, co Tomek mu wysłał. <laughs> Więc żeby nie być gołosłownym, że obejrzał, a nie obejrzał, więc tak zrobił.
Dobra. A co? Patent ekstra.
No, także to jest taki patent, tak jak mówię, to wszystko zależy, kogo mamy, z kim, kogo chcemy to zainteresować, tak? Bo ja miałem taki jeden przypadek, że mi kobieta powiedziała, że obejrzała, więc, a ja widzę, że z 2 minut 17 sekund jest obejrzane 12 sekund, więc ja się pytam, co ci się podobało w tym, tak? A no wszystko, nie? No ale dobra, <laughs> mówię wszystko, no ale ogólnie co, nie? No ciężko powiedzieć, no. No i ja mówię tak, no ciężko powiedzieć, no jeżeli film trwa 2 minuty 17 sekund, a ty obejrzałeś 12 sekund, więc generalnie no ciężko powiedzieć, co ci się mogło podobać w ciągu tych 12 sekund, nie? Ale to tak jak mówię, jeżeli to są takie osoby, to akurat osoba była z zimnego kontaktu i to jest tak, ja wam powiem, ja to czasami wolę, cenię sobie szczerość, nie? Na przykład ktoś mi powie, nie miałem czasu, sorry, nie obejrzałem, albo wiesz co, nie interesuje mnie to, obejrzałem 12 sekund, tam pół minuty, nie interesuje mnie to w ogóle, okej, i wszystko gra, tak? Ale jeżeli ktoś mi mówi, że obejrzał całość, a nie obejrzał, no to takie troszkę to jest trochę lipa, bo teraz weźcie sobie pod uwagę to, że z tą osobą macie współpracować później, nie? No to jeżeli ona na dzień dobry was robi w konia, no to tak troszeczkę słabo to wygląda. Tutaj sobie przy każdej osobie możemy następną ikonkę, przy każdej osobie możemy sobie wpisać jakieś tam nasze uwagi do tej osoby, jakieś komentarze, żebyśmy mieli po prostu jakieś tam, jeżeli to są osoby takie na przykład mniej nam bliskie, czyli nie są takie z pierwszego kontaktu, to wtedy mamy jakiś ten. Tutaj mamy następną ikonkę, to jest edytuj, czyli możemy tam edytować dane i tak dalej. Tutaj jest bardzo fajny dzwoneczek, który jest dodaj przypomnienia i przypomnienia nasze, czyli możemy sobie na przykład przypomnienie i teraz mamy coś takiego, że przykładowo dana osoba obejrzała coś, ale mówi, wiesz co, na razie jestem mniej zainteresowany i tak dalej. Dobra, to mogę się odezwać do Ciebie za miesiąc? Nie ma sprawy. Więc wpisujemy sobie 18 marca, tak? Wpisujemy sobie, napisz sobie powiadomienia, kontakt, I już. Jak to zapiszemy, to będziemy tutaj później nam 18 nam pokaże, tutaj jest dzwoneczek, widzicie u góry, widać go? Tu co pokazuję tym. I ten dzwonek będzie się nam świecił w podobny sposób, jak tutaj ta ikonka, ona będzie nam tak pulsowała. I będziemy mieć powiadomienie, jeżeli ktoś będzie miał to na telefonie, to na telefonie nam wyskoczy tak jakby przypominajka taka, tam gdzie rozwijamy zawsze z góry wiadomości, to tam będzie przypomnienie na telefonie. Jeżeli odnośnie telefonu, to jeszcze powiem, jak to zrobić, jak ściągnąć. No i tutaj ostatnia ikonka to jest po prostu usuwamy kontakt. Jeżeli wiemy, że na przykład z tym kontaktem już tam nam nic nie wyjdzie i albo jest definitywnie, że nie, to możemy go usunąć. Choć czasem lepiej niech sobie jest, nie ma tutaj ilości jakichś limitów, jeżeli chodzi o liczbę kontaktów, więc czasami może być tak, że dana osoba może kiedyś nam się przydać jeszcze. Czy są jakieś pytania do tego, co powiedziałem? Nie ma, nie słyszę, nie widzę. Dobra. Tutaj nam się dalej ten. Tutaj mamy
Grzesiu, tam są dwa dzwoneczki, to ten pierwszy.
pierwszy, tutaj co jest, to dodaj przypomnienie, czyli po prostu tutaj klikamy i dodajemy przypomnienie, a ten drugi to jest przypominajka, tutaj nam pisze, o, kontakt z Agą, 18 ten i tutaj zobaczony. To jest akurat, już możemy później go wykasować, jeżeli wiemy, że już żeśmy po prostu zrobili ten kontakt z tą osobą, to możemy sobie to wykasować, żebyśmy wiedzieli, że ten kontakt był. I teraz tak, ja Wam teraz pokażę, co się stało. O, tutaj akurat na tym, co tutaj teraz co widzicie, to skończył mi się ten film z doktorem Kardaszem, zaproszenie do zdrowia. Popatrzcie, co się dzieje. Bo jeżeli to, co tu jest ten drugi film, jeżeli chodzi tutaj, co mamy odnośnie Bolerisu, to on tu jeszcze dalej trwa, ale ten film, jeżeli się tam skończy, to więcej się nam nic nie pokaże. Bodajże chyba tylko, nawet nie wiem, czy nie jest, zresztą zobaczymy, ale raczej się tutaj nic więcej nie pokaże. A tutaj jak wyślemy z tej ścieżki, co Wam pokazałem, tam gdzie jest tych 5, 6 tych ścieżek na samym początku, to w tym momencie mamy do wyboru przykładowo tak, poznaj produkty, poznaj założycieli, żyj świadomie, tu jest Healthy Day na przykład. I teraz tak, my wysyłając ten link ze ścieżki, wysyłamy tylko jeden link tej osobie. I teraz w tym momencie jest taka sytuacja, że ta osoba po obejrzeniu tego filmiku całego, ona dostaje do wyboru Kilka możliwości. Zawsze są cztery te możliwości, z tego co wiem, cztery i różne są. W zależności jaką ścieżkę wybierzemy. I na przykład, jeżeli ta osoba była, jeżeli chodzi o zdrowie, to na przykład chce poznać produkty, tak? No to klika sobie na produkty i to ona o tym decyduje, nie my. My nie musimy robić kontaktu z tą osobą, tak? Żeby po prostu się zapytać, co cię jeszcze interesuje, coś ci wysłać i tak dalej, i tak dalej. I tutaj mamy kolejny filmik. Nie wiem, ile on tu trwa, bo on coś mi się tu... A, 5 minut. I tutaj mamy, tu jest o produktach. Tam na pewno będzie później po tym filmiku i ja wam teraz powiem tak w telegraficznym skrócie. I to się dzieje coś takiego, że po obejrzeniu tego kolejnego, znowu żem sobie wyłączył, nie wiem czemu. Po obejrzeniu tego kolejnego filmu, ojej, mi się tu miesza, bo mi tu wyskakuje ten szary screen. O, teraz. I teraz mamy coś takiego, że jak się nam skończy ten drugi filmik, to nam tutaj przeskoczy na dwójkę, bo już będziemy wiedzieli, że tu mamy już coś obejrzał drugi film. I ja wam powiem taką rzecz, że na przykład ja miałem takie coś, że ja wysłałem jednej osobie, wysłałem jeden link, a ta osoba obejrzała 8 filmów. I to pokazuje nam normalnie, jak tutaj wejdziemy sobie na te materiały obejrzane, o widzicie, tu już są na przykład produkty DuoLife i już następny filmik leci i widzimy, że ta osoba ten film ogląda, czy go obejrzała, czy nie obejrzała. I oszczędza nam to mnóstwo czasu z tego względu, że nie musimy dzwonić do tej osoby i po każdym razie jak ona obejrzała film, dobra, fajnie, no fajne, podoba mi się, interesuje mnie to, a co byś chciał jeszcze się dowiedzieć? No to dana osoba ci mówi, no to bym chciała na przykład poznać tam na przykład plan marketingowy. No to my musimy znowu wejść na plan marketingowy, wysłać jej plan marketingowy i generalnie nam to generuje dużo czasu, dużo poświęconego czasu dla danej osoby. A wysyłając filmy ze ścieżki, czyli tak jak mówiłem tutaj z tego pierwszego zera mamy, wpiszemy osobę, to będziemy mieć kopertę, a jeżeli nie będzie tu koperty, to jest zero, zawsze możemy wejść na to zero i wybrać język, wybrać kolejny materiał i tak jak mówię, tutaj na tych pierwszych ten jest tylko, są te ścieżki, tak widzicie, macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jest tych ścieżek. I to jest, dzięki tym ścieżkom można wysłać jeden link, a dana osoba może sobie obejrzeć nawet 10 filmów, a nawet może się zarejestrować. A jakim cudem, to zaraz Wam też pokażę i jak się to dzieje, bo to jest tak, że tutaj nam wyskoczy, jeżeli dana osoba wejdzie nam już na link do rejestracji, to tutaj znika to wszystko, co tu jest i pisze nam tutaj takimi dużymi literami sukces.
No tak, sukces byłby fajny, gdyby ta osoba się wpisała, ale jeżeli na przykład ona tylko wejdzie na ten link do rejestracji, ale przykładowo, nie wiem, albo wyjdzie z niego, albo na przykład może być tak, że sobie nie poradzi z rejestracją, ale my już wiemy, że ona na to weszła, więc mamy kontakt do tej osoby i dzwonimy, widzę, że obejrzałaś na przykład tyle a tyle filmów, coś Cię zainteresowało, byłaś na stronie do rejestracji, czy chcesz się zarejestrować, czy mam Ci w czymś pomóc, czy coś Ci sprawiło trudność i tak dalej, i tak dalej. To już taka jest finalizacja, bo z reguły to tak można powiedzieć, że 90% ludzi, którzy dojdą do tego momentu, no to się nam zarejestrują na pewno, tak? Tylko widocznie może jakieś są trudności z tym. Firma cały czas idzie w tym kierunku, żeby to usprawnić. Nawet słyszałem, że za pomocą Facebooka ma być rejestracja, więc no, czekamy. Oj, coś mi tutaj wyskoczyło. Ja jestem w ogóle cały czas?
Limit czasu?
Nie, nie może być limitu, bo to jest Kasi ten i tu nie może być. Ale dobra, ale powiedz mi, ty to widzisz teraz ten limit czasu?
Widzę ten ekran, włączył się 20.
Aha, czyli no, to wiecie co? Nie chcę was martwić, ale jest...
Niemożliwe.
Ale ciebie też widzę.
Wiem, ale jest problem z tym. Problem mamy ze stroną Duo.
Ale czemu? Ze stroną duo.
Tak.
To znaczy? Ty faktycznie.
To znaczy się jest coś, jakiś błąd teraz na stronie i nam po prostu...
Tak. U mnie też.
No dlatego, no dobra, no to ja...
Ja czekaj, ale zniknęło mi to. Czekaj,
Tak, zniknęło, ale to wiecie co, to będziemy to kontrolować. Jak się nam pokaże z powrotem, będziemy to odświeżać co chwilę. Czy ktoś jakieś pytania do tego? Pomału, spokojnie, nie wyrywać się.
Po kolei.
Po kolei.
Wyciskajcie tego eksperta.
Wszystko, to znaczy się, ja wam powiem tak, jeżeli nie ma pytań, momencik, jeżeli nie ma pytań, to ja będę rozumiał, że wy to wszystko wiecie, także
Grzesiu, powtórz jeszcze raz,
A potem gdzieś...
pytać jak ten, to pytać.
Ktoś tu zadał pytanie teraz.
No, mamy tu jakiegoś Huawei'a, nie wiem co to jest, ale...
Grzesiu, jakbyś jeszcze raz powtórzył to wklejanie tych linków. Tak spokojnie.
No wiecie co, no ja wam to mogę powtórzyć, zaraz to jeszcze zobaczymy, czy nam się to poprawiło coś. Nie, absolutnie tu nie wychodzimy z tego. Aha, bo mamy, dobra. Ja się tu muszę gdzieś, wy to macie na Chromie? Na Chromie, dobra. Teraz zobaczymy, czy nam się to, no cały czas nam tutaj robi fikusia. Ale wiecie co, już wam coś pokażę. Tutaj nam wyskoczyło coś takiego. O, popatrzcie, ja jeszcze zaraz wrócimy do tego, bo może wirtualny prezenter może będzie chodził, zobaczymy zaraz. Chodź właśnie to na tym. Widzicie, co się stało? Tutaj na przykład jak był kolejny materiał, a czy tu jest inaczej, tu to co było o Bolerisie, tak?